Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, na moim oto kanale, z tej strony oczywiście Soyvlix, a dzisiaj będziemy sobie nagrywać grę pod nazwą Lethal Company. Tak, będzie taki mały nieco powrót. Może też nawet z Denisem to nagram. Może. Nie wiem, <laughs> nie jestem pewny. Ale dobra. To w takim razie już nie przedłużam. I let's begin. E, dobra, to więc teraz tak. Ja się tak... O. Ja jestem ogólnie, widzowie, ciekawy. Jezu, czemu to tak w ogóle jest to zrobione? Czekaj, czy jak to się... O, pod, o, pod bed. O, dobra. Eee, tego w sumie nie potrzebuję. X. Eee, te, tak, to bym chciał. Nie da się. Hmm. No ale to tutaj na pewno nie będzie, nie? Eee, to... Czekajcie. To be, łóżka będą gdzieś tak. Ja to tutaj dam. O, komputera. Komputerek se dam. Tutaj. Nie, nie, bo to tak brzydko wygląda, cholera jasna. <laughs> A tutaj komputerek, dobra. A tutaj w sumie łóżeczka. No, łóżka tutaj mogą zostać, nie? Ale żebym miał tutaj takie miejsce. No i git jest, dobra. Jak to było? A, no tak. Moons. Eee, V. Assurance, Offense, March, Eclipse. E a, dobra. Czyli, że jedyne, co z tego pamiętam, z tych księżycy, że to, co w tych nawiasach tak jest, te na przykład Eclipse albo Stormy, to tego nie bierzemy, nie? Więc niech będzie Offense. C. No. A jestem też bardzo ciekaw tego, czym jest znowu ten... On chyba się nazywał Coilhead, nie? Bo jak oglądaliście, to był, to był chyba wtedy pierwszy odcinek mój z Lethal Company. <clears throat> Jestem ciekawy, czy, czy też tego dzisiaj Coilheada się zesram, nie? <laughs> Bo jak tak, to no. Ale dobra. Start game. Waiting for crew.
O, dobra. Offense to była ta pustynia pieprzona, okej. A więc teraz tak. A i nie będzie mi teraz też tak lagować, nie? Bo mam kartę graficzną lepszą. <laughs> E, więc no chociaż na tyle git. Ale jak tutaj się ten dostać można? A czekaj, tu można przejść? O, można przejść. A no tak, mikrofon muszę jeszcze tak, czekajcie. O. O, no tak git jest. A czekajcie. No. Bardzo was za to, widzowie, przepraszam, ale z zapomniałem dźwięk, dźwięku włączyć, że ten, że audio, że no dź- dźwięku z gry po prostu zapomniałem włączyć, za to was bardzo przepraszam. Ale no po prostu w, w lobby mi, mi ta muzyka tak przeszkadzała w tym wstępie. O, jest jakiś ten entrance, okej. Dobra. Jezu, znów mam białą mordę. Ale dobra, walić to. Enter. I co taka, taki, mu- taka muzyka się odpaliła, ty? Holy shit. Ła. Oj, co to? O, pułapka. O, air horn. O, fuck, turret! Locked. Zamknięte. O. Eee, creepy. Jezus, pomyliłem ten przycisk myszy, Matko Boska. Dobra, nie jestem pewien, czy chcę w to grać, nie? Ta pułapka jest zasrana. Nie, to muszę, cholera jasna, iść. A chyba, że ja tu pójdę. Coś słyszałem.
Jest ten turret. <laughs> Nie no dobra, szczerze. O, mina gdzieś tu jest. Open. O nie, Coilhead, kurde! O! Pieprzony śmieciu, a propos! O ciebie mów... O tobie mówiłem. Dobra, wiecie co, widzowie? Eee, mam takie wrażenie, że... O, gdy. Ja mam takie wrażenie, widzowie, że... O, że mi ten Airhorn chyba wystarczy. Jak na tą planetę, chyba że coś tu jeszcze zna. O, kluczyk. No weź ty ten. O. Jeszcze coś, tu może. Nie, dobra, to w takim razie się wracamy, bo... Ja mam złe przeżycia z Coilheadem, nie? Oj, bardzo złe. Ej, zbagował. Trzecia pięć. Jest piętnasta dwadzieścia dwa. dwadzieścia sześć. Ja niestety wam muszę chyba powiedzieć, że...
Biłem statek. Ła! Ła, ła, ła! Na nie się trzeba drzeć, nie? Ła! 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 Spieprzać! Spieprzać! Ła! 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 Sorry widzowie, ale to było już dla mnie za dużo. Jak się tutaj w ogóle mówi? O, o, dobra. A, do, <laughs> okej. Okej, to, je, to już tak mu... O, dob... O. Okej. Ale szczerze mu... Właśnie, ej, a gdzie mu... A nie, dobra, mam tu, Jezus, my, już myślę... To takim się opuszcza. A. Ile to pięćdziesiąt siedem, a kwota sto trzydzieści. Hmm. Dobra, idziemy na WoW. No bo innego wyboru nie mam, no sorry. Ja też w sumie muszę sobie przypomnieć, co to są w ogóle za planety, nie? Coil, charges, batteries. Hmm. Hazard. Level C. Oj, pszczółki słyszę. O no. O, o tutaj to jest... Ten most był się wtedy zawala, nie? Albo i nie. Ale jakiś tutaj się w most... O, no, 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 ten, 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 ten się zawala. Main entrance, dobra. Czemu znowu kopalnia?
Ono zajebiście jeszcze tu gówno jest, nie? Jest. Ty. Ej. Ej, ty. Zapominam skanować na rzeczy. Chemical Jack, dobra. Ale tu w miarę jasno jest, to to git, nie? Ej, sorry, jak nie, jak nie będę mówił, ale... Kurwa, słyszałem coś, jak coś chodzi. Właśnie dlatego nic nie będę mówił. Nie wiem, czy, czy mnie w ogóle teraz słyszycie, nie? Kuźwa, creepy w chuj. Skąd ja przyszedłem? Stąd. Dobra, wiecie co, widzowie, to mi chyba już wszystko wystarczy, nie? Bo za, znając życie, ja się zaraz zgubię tu. Oj, to tak naprawdę, nie? A tak naprawdę, naprawdę. <laughs> A czekajcie. Co tutaj jest więcej warte od tego? To trzydzieści osiem ma... Ej, zajebiste, ale dobra. Dobra, to po tą piłkę najwyraźniej później przyjdę.
Żeby się nie... Nie ufam temu mostu. Nie. A w sumie tą, tym Fire Exitem tam mogłem pójść, ale dobra, zresztą tam. Ech. Dobra, i gdzie był ten, gdzie był statek teraz? Bo nie ukrywam, zapomniałem, gdzie on był. O, a propos. Dobra. Mm. Okej. Okay. E, dobra. Więc teraz tak, e, jestem ciekaw, ile mi wyjdzie z tych wszystkich rzeczy, nie? Ej, też można. <laughs> Dobra. Ile to wszystko kosztuje? sto sześćdziesiąt. A, starczy. Jezus. Ale dobra, gdzie był jeszcze ten main entrance? Fu, bo ja chcę po tą piłkę przy- przecież iść, nie? Ta piłka jest dla mnie bar nawet bardziej ważna od mojego życia, nie? Tu piłka. Bo ja nic innego już tutaj nie będę przecież robił, nie? Ty idziesz. Ej, ty to zajebiście mamy, mamy piłkę na pokładzie. Oj. Dobra. Start ship. Tutaj jest. Dobra, to teraz pole... No, teraz polecimy ten. Um... No do tego, do, do, do tego, do tego. Czy jak, jak to tam? Grey. A, że. A, B! No jest nieźle. E, dobra. Jak to było? A i czy tutaj się w ogóle skracać? T C B. Czekaj. Da się. <laughs> Dobra.
To w sumie nie sądziłem, widzowie, że to będzie aż taki krótki odcinek. Ale dobra. sto dwanaście. Fuck. Dobra, a ja, a ja ile miałem? Potrzebuję sto trzydzieści. Niestety będę musiał wywalić to cudo, nie? Ale dobra tam. Soul item. No. Szefie! Oj, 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 oj. Dobra. To czyli, że chyba już kwot-, kwotę wyrobiłem. No. Jezu, jestem głupi. Dobra, never mind. Eee, niech będzie Assurance. Ale dobra, przynajmniej będę mógł sobie coś kupić <laughs> na statek. Ale szkoda w sumie, że mi e, nie zaliczyło tego ten, nie? No, szkoda, szkoda. Szkoda. Kurde. No, może być. Gnieć. I teraz tutaj będę musiał jak najwięcej z tego złomu wy-, e, no, ewidentnie jak najwięcej. A jak... No, jak najwięcej będę musiał. Zrobi się oczywiście, gdy nie będzie tej kurde pieprzonej kopalni, bo taką po-, kopalnię to jest do dupy, gdy się gra samemu w tą grę. Oj, to tak naprawdę, nie? Bo ta kopalnia jest creepy as fuck. Tak naprawdę creepy as fuck.
Dobra. Trzy. Dwa. Rozpęd trzeba wziąć. Jestem. Dobra. A czekaj, tu nie było tego Fire X. A, dobra, <laughs> jest. Tu był. A nie, tam. No, no. N. O Jezu, dzięki Bogu nie ma ponownie tego gu- Okej. Bo w- widzowie, ja tylko idę tam, gdzie jest światło, nie? A jak nie ma wyjścia, no, no to trudno, szczerze mówiąc. O Jezu, święty. Aj.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Fuck.
You have zero days left to meet the profit quota.
Eee, eee.
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Dobra. Tak już mamy zginąć, widzowie. To zginiemy w sposób zajebisty. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Ja, ja nazywam się Soyvlix i no, w tym momencie się z wami żegnam. Do następnego i cześć.
Excluded.
No.
Welcome to our disciplinary process.
No i siu.
I do kosmosu.